Malownicze widoki z pól za Jaszkową Dolną.
Tam między górami, tam między lasami, wca słoneczko na niebie. Wcześnie słonko wstaje, łochoty dodaje, tam ok się cłekowi żyć chce. Tam kawałek nieba dla mnie i dla ciebie, tam gwiazdecki na niebie. Z wysoka mrugają, na nos pozierają, księżyc kołysankę nam śle. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiany, świeci tobie, kochany. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiany, świeci tobie, kochany. Tam szumią lasy, potok bystry wartko, płynie hen w szeroki świat. I niesie nowinę, mój kochany taką, że ja kocham ciebie tak. Tego serca miły trzeba mi na ziemi, a ja swoje daruję ci. Twojego spojrzenia, mocnego ramienia, tego miłe potrzeba mi. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiany, świeci tobie, kochany. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiany, świeci tobie, kochany.
Teren pagórkowaty. Tu na polach już jest po żniwach. Zrobiło się pusto i tak troszeczkę smutno, bo to już jest oznaka nadchodzącej jesieni. Towarzyszy mi bardzo piękna pogoda, co zresztą widać.
Słoneczny wstaje dzień, w taki dzień się śpiewać chce, choćby w nocy był zły sen. Przegoń słońce myśli złe, bo już nastał nowy dzień. Niech licka rumienią się, kiedy twój promyk dotknie je.
Kłodzko.
Ej, słonecku, słonecku, kiedy było moje licko, takie jasne jak promyczek, ciepły twój. Suskie moje licka łowa, blade jak
W głębi Góry Bystrzyckie.
Tobie, tobie, miły chłopce mój. Ej, słonecku,
A tuż pode mną, z tych dosyć wysokich pagórków, na których są pola uprawne, widok, piękny widok na Jaszkową Dolną.
Mija już wiosenny dzień i
I te niższe pasma gór.
Już się blizy nocy mrok, słychać już miłego krok. Nie będą już śniska złe, bo miły przytuli mnie. Ucałuje licka dwa, będą
Z pewnością kamera uchwyci te pola, na których już zebrano żniwa.
Było moje licko, takie jasne jak promyczek, ciepły twój. Suskie moje licka łowa, blade jak
Malownicze widoki w promieniu trzystu sześćdziesięciu stopni.
Miły chłopce mój. Ej, słonecku, słonecku, kiedy było moje licko, takie jasne
Widok z polnej drogi na Jaszkową. Kościół w Jaszkowej. Zabudowania wsi. Pola, wzgórza i piękna pogoda. Droga wśród pól. Pola te leżą w pobliżu drogi między Kłodzkiem a Bystrzycą Kłodzką. Piękna, kręta droga, wspaniałe widoki na góry, Krowiarki i na inne pasma gór. Na te pasma Sudetów wyższe.
Znalazłem się na wichrowym wzgórzu w Jaszkowej i tutaj stąd też są bardzo malownicze widoki. Przybliżam teraz górę, na której mieści się zajazd Główka i wkoło widoki. Te bliższe pasma to są góry Krowiarki. Wśród pól Jaszkowej Dolnej, leżących w pobliżu drogi między Kłodzkiem a Bystrzycą, znajduje się zabytkowa kaplica świętego Izydora. Pamiętam tą ta kaplicę wtedy, kiedy była jeszcze bardzo zniszczona, można powiedzieć zrujnowana, a teraz już dobrych kilka lat temu kapliczka została odremontowana. Pięknie się prezentuje wśród pól. Lubię się tu zatrzymywać. W pobliżu znajduje się niewielki strumień, w którym niestety jest mało wody.
Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiane, świeci tobie, kochany.
Na zakończenie filmu z tej bardzo urokliwej drogi między polami Jaszkowej Dolnej, tu z tej drogi rozpościerają się bardzo urocze, piękne widoki. Oto te widoki. Droga ta posiada wiele zakrętów i na całej jej długości możemy podziwiać bardzo urocze widoki. Warto się zatrzymać, sfotografować czy pooglądać, jeżeli się już tędy jedzie.